Trening, jak widzicie, są z nami goście specjalni.
I mniej specjalni.
E, mniej specjalni.
Mój tekst, mój tekst.
I, i specjalnej troski.
E, no pa, Paweł, Paweł, Paweł przyjeżdża częściej.
Są wszyscy.
E, Darek, Darek e, zawitał po długiej przerwie w ubiegłym roku chyba byłeś tutaj. Dwa lata temu.
Dwa temu.
No, to taki pamiętny trening był. Darek wtedy zniszczył kolano e, Maćka. Mam nadzieję, że dzisiaj tak nie będzie, że wszyscy wyjdą na joku, tak.
Na Joku, to było na Joku chyba.
Nie zniszczył mojego kolana, po prostu delikatnie kolano mnie zabolało. Jestem cały i zdrowy, było, minęło.
No, było minęło. Oby dzisiaj wszyscy wyszli w jeden kawałku, ale na pewno ciężary dzisiaj pójdą do góry, bo wszyscy tutaj planują dzisiaj podokładać w bojach, także...
W środku zapadnie w głowy.
Głodni ciężaru,
Tak.
W końcu za chwilę zawody, Mistrzostwa Polski, które
zawody się zbliżają.
Słuchajcie, tyle chłopów, tyle chłopów przyjechało, trzeba tutaj trochę podciąg- podkręcić e, obroty, bo wiadomo, nikt na siebie nie chce dać.
wszyscy jadą.
No, dokładnie, no.
Ostatnio Seba był najsilniejszy, chyba się coś pozmieniało, teraz już...
Teraz już nie jest.
No ale jak, ale jak sam trenował?
Na pewno, na pewno, na
Tak, to jest to!
Tak, dokładnie, dokładnie.
pewno, na pewno, na, na, tak.
Sam trenował, najlepszy byłem.
No same rekordy były wtedy, nie?
My, zaczyna, my zaczynamy, my zaczynamy z Tomkiem, z e, Pawłem i
Osobiste, najważniejsze.
Pawłem i Sebą nosidło.
Sebą e, od nosidła. E, Darek e, zaczyna od belki, potem Darek kończy belkę, my wchodzimy na belkę i Darek robi walizki.
Darek Belkę, także Generalnie będzie trochę mieszania. Nie każdy będzie robił to samo, ale będzie dzięki temu więcej bojów można zobaczyć dzisiaj.
Tak.
Tak. Dzisiaj trochę wytrzymałości z Tomkiem porobimy, trochę na borku pobiegamy.
Tak. Przynajmniej spróbujemy.
Ja trochę, ja trochę dzisiaj spróbuję belkę na powtórzenia, zrobić więcej niż ostatnio, niż 5, zobaczymy czy się uda.
Ciężarem?
140 czy ile?
Nie, ja na razie jeszcze 130.
Aj, dobra.
Jeszcze, jeszcze nie taka pewność jest mięśniowa, więc...
Jeszcze czas jest na ciężar.
Ale to nie jest fejkowa belka, tylko prawdziwa belka, także...
Która waży...
Jak ktoś na niej zrobi 7, to na normalnej zrobi 8 na pewno, albo 9.
A, a co macie na myśli Mariusza Dolawę i tam jego trening na belkach tych fejkowych, czy jaki?
Nie, to tam.
Nie. Nie, mamy na myśli to, co ostatnio mówiłem, że tabelka gdzie 140, jak na innej 150, tak?
Nie tam.
To tam wejdzie 170.
No właśnie, co, coś w tym stylu.
To będzie 170, dokładnie.
Kurde, jak ja mam, re- jak ja mam rekord to...
Dobra. Jaki plan dzisiaj na belce?
Plan? Chyba nie ma planu. E, 130.
Teraz to była seria 130, sobie sztukę zrobiłeś.
Potem 150.
Teraz na 150 chcesz wejść, tak?
No, spróbuję.
Sztukę sobie zaliczyć i potem co jakoś na ilość powtórzeń?
Albo 140, 150.
Dobrze. Ale ty tak woli, tak bardziej, si- bardziej siłowo chcesz dzisiaj sobie zobaczyć tę belkę?
I...
Nie na ilość.
Mm, No, bo to jest inna belka, nie, niż u mnie. U siebie mam przerobioną tą 150, wiesz, wchodzi jak masło. A zobaczymy tutaj, jak wejdzie 150 ładnie. Spróbujemy 160.
O.
Zważymy się, nie? No i później wejdziemy w biegowe, nie? Żeby wam tutaj...
No, zaraz, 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 zaraz będziemy nagrywać, a teraz Tomek idzie z jokiem, y, z nosidłem 310 kg. Także ostatnia seria na nosidło.
Mocno macie.
Dobrze, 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 dobrze. Do końca, dawaj, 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 dawaj!
O, trzymaj! Kurde, na styk! Troszkę szłapy napuchnięte, co?
No, przytyłem ostatnio parę kilo i nie trzyma tak jak tydzień temu.
Ale doniosłeś do końca.
Ale jest dobrze.
Mocno noga! Lekko!
Hop! Uważaj, uważaj.
Dobrze, do końca, do końca, do końca. Żebyś miałeś też inny...
Coś troszkę zwolniłeś w połowie, co? Już tak jednak czuć ten ciężar, nie?
Też trochę tlenu zapałem trochę, ale już czuć 310. Ja ostatnio siebie 250 robiłem i tak teraz już przeszło 60 kg dość ładnie, nie?
Czyli jaki morał jest tego? Trzeba robić więcej nosidło.
Ciężaru, nosidła, tak, więcej dychy.
Antoś, jak Ci się podoba trening u Macieja Hirsza?
U nas, Seba, u nas, nasz, no, u nas w naszej kuźni.
Tak.
Fajnie?
Tak.
Inaczej niż z tatą tam u siebie?
Tak.
Dużo ludzi, co?
Fajnie jak jest tyle wielkich chłopów, nie?
Jest zimno na, a tu jest bardzo zimno.
Dużo emocji.
Zimno.
Zimno jest kuźnia.
Ale zaraz nachuchamy, będzie cieplej.
Ale w takich, w takich warunkach rosną antyk mistrzowie,
Seba, mogę wziąć blankę.
Blanka gorączka.
No, bo tak miałem z kim porozmawiać.
pamiętaj o tym.
Ja wiem, taki był plan, ale Blanka ma gorączkę niestety. I dupa.
O.
Rower wyszedł 3,5 godziny. Ze mną.
Antoś, a tata dużo dźwiga?
Tak.
Jak dużo?
Najwięcej. Najwięcej, nie?
Najwięcej, co?
Tak.
Najwięcej, co?
Ta.
Najsilniejszego masz tatę, co?
Tata.
Milion.
Milion, tak?
Antoś, Antoś, a ile tata waży teraz? Bo tata się nie chce przyznać.
Ale mamy wagę tutaj, zaraz.
No przecież ja przywiozłem wagę dzisiaj.
To wchodzimy!
Ja przywiozłem, żeby tylko tamten zważyć.
Dobra, pa- panowie, jesteśmy, jesteśmy po nosidle i co teraz robimy?
Mówię, kurde, nie daję się spokoju.
Jakie plany?
No ja, wie, ja, ja spróbuję zrobić trochę kondycji, więc pobiegam z Pawłem z workiem, tak?
No ja robię, ja robię z tobą...
Ty dokładasz joka czy sam worek?
Ja robię z tobą...
Yy, potem po boku biom.
Dobra, czyli zrobimy worek, wy robicie belkę.
My robimy belkę.
Tak.
No.
My robimy belkę.
No to, to chyba handla porobimy.
Czyli yy, Seba z Maćkiem
Dobra, a teraz, teraz, teraz Darek siada.
Antoś? Hej.
O.
Ale słuchaj, ja się tu nie zmieszczę.
Antoś, <laughs> a ja się zmieściłem, dzięki, nie?
Słuchaj, a może chciałbyś zrobić oponę? E, czemu?
A tu jest taka opona dla ciebie.
Tu mamy taką oponę, o.
Próbujesz?
Tu jest taka opona.
To chodź. Odpada za każdym razem, ale to już jest.
A nie przedźwigaj się, Darek. Na bicepsy uważaj.
I dawaj. Góra mocno.
Do góry, tak jest.
Mocno.
Brawo! O. Super, super, super. Tata, tata, czym ty go karmisz, weź ty powiedz.
Bebiko.
Dobra, do roboty panowie, do roboty.
Dobra, widzimy się za chwilę.
Hop!
Ładnie.
Jest zapas.
Nie jest zapas.
Mocno noga!
Ustaw się mocno.
Łap!
Mega, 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 mega. Dołóż sobie jeszcze jedną, dokładnie.
To jakaś jedno powtórzenie, no.
Ustaw u góry ładnie. Ustaw. I noga, mocno.
Hop!
Idzie.
Dobra! Dobierz powietrza więcej!
Pójdzie, pójdzie, pójdzie.
Dobij!
A chłopaki robią e, worek. Paweł z Tomkiem.
Trochę trudności.
Po dwie długości. Dawaj Tomek. Hop! Mocno. Idziemy, idziemy, idziemy. I nawrót, i nawrót.
Reklamówka idzie.
Trzymaj. Tempo, tempo, tempo. Trzymaj mocno, łapa trzyma.
Dobrze, mega szybko.
Jak tam wrażenia?
Ciężary są ciężkie.
Odcina? Odcina?
Nie, to akurat nie, ja to lubię konkurencję. To jest dobre.
Dobra, my z sobą będziemy robili belkę. Seba, gotowy jesteś na belkę?
Lepiej, ogrzałem się. Lepiej mi się ułożyło ogólnie.
Dobra. Darek, e, powiedz mi, powiedz mi, co jest przyczyną, że przeniosłeś te walizki 5 metrów i chcesz dołożyć e, 40 kg?
Gdzie masz te dwudziestki? Lekkie.
No ale no przecież zawsze patrzyłem u ciebie na treningach.
Lekkie.
U ciebie na treningach zawsze robiłeś po 100 metrów, biegałeś z małym ciężarem, a tutaj po 5 metrów robisz?
Tak było. Ale ja...
Coś chyba zbierasz siły, tutaj chcesz jakiś wynik, co zrobić?
Nie, docelowo chcę zrobić jakieś tam walizki, to będą ważyły. Nie chcę tracić siły. A jestem rozgrzany po belce. To
Tak, widać, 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 że jesteś spocony.
nakręcone. W takim towarzystwie to...
Dokładnie.
Dobra, gdzie macie?
Dawaj Maciek.
Mocno. Dobrze.
Mocniej nogą, nogą mocniej dawaj.
Kontroluj to, kontroluj to spokojnie, nie podpalaj się.
Noga!
Swoje tempo. Spokojnie noga.
Dobra, jeszcze dwa, dawaj.
Nikt cię nie goni, spokojnie rób swoje.
I mocno nogą.
No.
Dobra.
Jeszcze jeden zrób.
Jeszcze jeden zrób, dużo powietrza.
Tylko ustaw go fajnie u góry.
Nie śpiesz się u góry, dawaj.
Jeszcze dwa oddechy i dawaj. Spokojnie. Ustaw i mocno. Dobrze.
Jest. Brawo.
Lepiej niż wcześniejszy.
Silny chłop.
O!
Za szybko się tak wiesz, podpalałeś, nie?
Na początku, nie?
No bo chciałeś, wiesz, chciałeś to zrobić w 20 sekund. On tylko 20 sekund zrobił
Nie! To jestem tak napizgany, że tylko
Ale pod, no tak, ale podpaliłeś się i tlenu brakło za chwilę, nie?
Ale no bo... No. Bo jakbyś to robił, wiesz, równo, cały czas oddech, wdech,
W sensie...
A jak się czujesz? Tlenu?
Czuję się wyjebany, ale ogólnie zadowolony, bo dożyłem jedno powtórzenie.
Szczęśliwy. Względem ostatniego treningu, nie?
Dokładnie.
No, to ładnie, jest progres. Dobra, żółwik.
Dawaj!
O, bardzo ładnie.
Tak spokojnie wszystkich, nie
Z sobą górę dobrze trzyma. Ładnie sobie układa.
No.
Bardzo ładnie to jest platforma robi, nie? Tutaj w gacie. O.
I noga.
Hop.
Dobrze.
Dawaj jeszcze dwa. Co najmniej dwa. Hop!
Lepiej niż ostatni, dawaj! Dawaj, trzy głębokie wdechy jedziesz, dawaj! Mocno nogą.
Dawaj jeszcze raz. Hop!
Elegancko.
Dzięki Tomek bardzo.
Jak się czujesz, Seba?
Fajnie, zadowolony, bo w końcu przestał mi tak bark do- do- doskwierać. W końcu czuję siłę z prawej ręki. Mogę zacząć trenować belkę.
Myślę, że na następnym treningu już sobie zrobisz 140, co?
No spróbuję parę razy, no.
No i elegancko.
Dzięki bardzo za pomoc wszystkim.
Dawaj, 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 tempo, tempo, tempo!
Tempo.
Dobrze, dobrze, tempo, dawaj, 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 dawaj! Dawaj do końca!
Chłop się robisz teraz.
Skup się.
Spokojnie.
To takie było na pograniczu.
Ty za szybko robisz przysiad. Głębiej przysiad i bardziej wypis.
Ale akcent u góry, po prostu.
Za grube rączki to Maxa potrzeba.
No ale takie rączki są wszędzie. Zaakcentuj to u góry, to musi być akcentowanie.
O tak.
O, teraz jest zaakcentowanie.
Będzie trochę mniej, to może trening.
Aha.
Jak nie, sprawdziłbym poślad. Tutaj gruszkowaty mięsień, tutaj jakby pośladkowy.
Rozwijać bardziej, tak?
Bo może być, że jak tam jest trochę przypięte i nie jest aktywne do pracy, to
No.
Super, leć to.
Dawaj jeszcze raz.
Ale
Może być problem.
Jest dobrze ogólnie.
5 kilo dołożę i spróbuję raz podnieść.
Ej, to...
Nic nie nakombinuję.
Ej, to koniec. Bo te trzy zrobiłeś ładnie, to samo. Płynnie, ładnie.
Idzie już prostownikiem, dopnij.
Wiesz, kurwa jeszcze
Generalnie
Ten ciężar. Ja już też przestałem. 8 razy.
Jedziesz, Paweł. Nie spierdol tego.
Bloku!
Jest, kurwa, jest! To się, to się wytnie, proszę państwa, przepraszam.
To się nic nie, to się nic nie wytnie.
Dobra, to się szczęśliwy jestem.
Paweł, ile zaliczyłeś?
90. Fajnie, cieszę się.
Tego dociągnięcia już trochę brakuje.
Pierwszy raz w życiu robię takie coś.
Trochę tutaj u góry tej, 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 tego.
No nie mam, nie mam, nie, nie mam tu siły.
Ale co ci uchwyt puszcza, czy po prostu te brakuje?
Nie, nie, no nie mam tutaj siły z tyłu, w środkowej części pleców. Zawsze robiłem tak, że wiosłowałem tu, na dole, a
Ale to na dole to ci powiem, że to jest takie trochę...
to nie dla nas.
No to jest takie... Dla mnie to jest trochę oszukaństwo trochę.
Ale tak mnie, oszu- tak mnie uczono. I teraz się będę robił inaczej.
Ale ja widziałem teraz, że kulturyści ostatnio też jakieś takie półruchy robią.
Tak.
Zwróciłem na to uwagę, że to takie...
Tak, tak, tak. Już też ciągną do góry, no. Szkoła się zmieniła.
Dobra, to co teraz kulę będziemy robić, nie?
Ale to jeszcze jedną rzecz ci podpowiem.
Co? Łatwo. Dobrze.
Jest twój.
Nogi, dużo powietrza, mocno! Gładko, dobrze.
Dawaj jeszcze sztukę zrobisz.
Powtórz to jeszcze raz.
Dasz radę.
Dawaj, dawaj. Płynnie wszedł nogami, dawaj. I mocno nogami, dużo powietrza nogi. Gładko, super, dawaj jeszcze raz. Dawaj jeszcze raz. Wystarczy?
I zawinę jeden gościu mi zawinął na mistrzostwa Polski.
Teraz ja w roli reportera z Tomkiem zrobiliśmy hantla. Ja 90, nowy rekord. Tomek 95.
Tak, dołożyłem 5 kg.
Jaki to wziąłeś?
W zasadzie w 90 dołożyłem powtórzenie.
Spadł jakiś.
Poszło to lepiej i 95 kg zrobiłem dwa razy, tak jak wcześniej 90, więc
No bo nie, a no tak. Nie wiatr.
Tak.
jeszcze myślę, że był zapas, nie?
Mi się zdaje, że powiem Ci te dzisiaj
Także
Ja nie zabijam, ja muszę wiatr i tak dalej, ja też tak grubo
95 lepiej niż tydzień temu, czy dwa tygodnie temu 90, nie?
tak.
Płynnie, płynnie, widać, że jest kurde siła.
że ja już
Dzisiaj lepiej.
No, siła, nie? Dobra.
Jak krew się lała, lała, w końcu
Jest progres i jeszcze był zapas.
Za dwa tygodnie powtarzamy.
przestała się lać, nie? Tak skórek powstał, nie?
A ja tu ze względów higienicznych jeszcze robię, bo kurwa.
Mamy tutaj olbrzymów. Maciej, co robicie?
No teraz szykujemy się do kul, tutaj widzę, e, Darek się mocno szykuje, się zawija i tak dalej. Ja nie, nie zawijam.
Ja już się zawijam.
Ja nie zawijam rąk Darek e, tak, bo nie chcę tam sobie podrapać rączek i tak dalej. Ja już od, ja już od, tak, ja już od dłuższego czasu w sumie
Też profesjonalne owijanie?
Jeszcze raz zawin, jeszcze raz dookoła.
mam tak ręce przyzwyczajone w tych kulach, że e, nie rysują mi się jakoś tam specjalnie te przedramiona.
Nie musisz. My po prostu jesteśmy de delikatni i musimy używać. Nie?
A ty też używasz?
No też, ja przecież ostatnio od tego Grześka brałem te skórzane owiejki, to mi teraz robi, nie? No, także tu chłopaki kule robią.
To jest rehabilitacja.
A tutaj nasz na, na, najstarszy stażem kolega zbiera myśli. Cały seba.
Próbuję się rozciągnąć do siadów.
Aha, jak?
No o właśnie tak.
Aha, właśnie tak, aha. Aha.
Tyle. Aha, waga 140 plus, tak? No, a co jeszcze siady robisz?
140, no. Nie, nie ma jak tyć, nie?
Nie, nie ma. <laughs> Tak, dokładnie. A Jeszcze.
Wiesz co, no mamy tutaj trenera od siadów, więc chcę wykorzystać jego wiedzę, żeby trochę mnie poprawił.
Mhm.
E, no bo chłopaki siadają tutaj bardzo dużo, ja bardzo mało, chciałbym się wyrównać.
Witam w teamie.
Su- Super, to będziemy razem się dzisiaj uczyć.
Będziemy razem się w czerwcu sobotę pocić, tak?
Tak jest.
Dobra, do zobaczenia zaraz.
Zobaczymy.
Bo te igiełki muszą być gdzieś tam, wiesz, bo ona ci będzie, to będzie się pogarszać. Nie? Chodzimy jeden po drugim, nie? Jeden po drugim.
Ale łydka, łydka Tomka to jak moja głowa, nie? A przy handlu kurwa mać. Ale jak tam jeszcze podsuniesz, ale jak se podsuniesz trochę tą łydkę, to... Dobrze Maciek złapał.
Ale już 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 widzę wagą, nie?
One jeszcze nie są podlepione, to robię podwójne to fajnie.
No.
Spokojnie.
Ty masz Maciek telefon?
No. Dobra. No.
Ekipy się podzieliły na trzy obozy martwego ciągu, czyli ja,
Teraz, ale wszystko to przypadkiem
ekipa Fizjo i Sepa
masz przyciera na gumie.
Wyjebanego tego buta, to tu dosłownie jestem w stanie wstać
robiący siady pod okiem, tutaj
Bo z dołu
i A tu
Gieroszka
jakby takie
nic.
i chłopacy
jebnięcie, że aż ona mnie
Bo masz
robiący kulę z
do
jedną stopę tak,
Antkiem.
przodu ciągnęło, nie?
że palce
Dobrze.
Twoja! Twoja!
Mocna noga w ogóle jest. Ale już się pewnie ciągnie tu pod dupą, nie?
Znaczy ciągnie ale że zacząłem pracować tymi.
Dawaj! Pociągnij! Dobrze.
Okej. Problem jest tylko taki, że jak wrzucisz pewnie ze 40 kg, to nagle się
Jak mam na
Ale Tomek jaką ma mobilność w nodze, jak on nisko biodrem schodzi w dół jest.
okaże, że ta dupa przestanie puszczać szybko, bo musiałbyś trochę tam akcesoryjnie porozbierać, czyli zacząć, zacząć robić ćwiczenia takie izolowane mocno na kostkach, nie?
Jak ja mam na kolana, to ja się nie boję Bartek. Sławek o kiedyś powiedział, że jak ja wrzucę na kolana, to on wie, że jestem inną osobą, która zawsze nie?
Jakieś glute bridge, jakieś takie rzeczy.
Bo ja tak zejdę dupą i tak...
Odbijasz, nie? A ja patrzę, patrzę.
No nie, teraz to już,
Ja właśnie czy to
Tak, bo jak ja wciągnę, to już
już za późno, ale znaczy inaczej, jak powiem więcej, teraz jak już masz blisko
już jest
Nagraj mnie Bartek, jak będę robił.
do startu, dobra, dobra, to nic nie zmienisz, bo to
Dawaj!
No?
więcej minusów niż plusów.
Ale i tak dziękuję za radę.
Bo jak będziesz prostowanie,
Jeszcze. Ale tam taki sztuczny.
No wszyscy zaczynamy w sumie, no.
zmiana, nie?
Ciągnij!
Prostowanie, bo to też O! Jeszcze noga! Czuję trochę z nóg, ale tak z...
Ile ja zrobiłeś?
Znowu to nic nie waży.
Ja nagrywam.
Stół, podniosę teraz.
Szmata.
Ładnie. Ładnie. Tu siedzi siła widać, nie? Ładnie wstał, ładnie.
No.
Ładnie.
Spokojnie, oddech. Ładnie. Czwarta kula. Żeby weszła, tak? Lewo, prawo i do góry prostownikami okrąg.
Dużo powietrza.
Tak, idzie, dawaj!
Góra, góra, dawaj!
Widziałeś, ona znowu ci poszła na siebie. Ona Ale uciekła.
Tak będziesz jeszcze raz.
Siemanko, tutaj jesteśmy już po treningu, kończymy. Dzisiaj takim fajnym, miłym akcentem zakończymy trening. Zważymy wszystkich oficjalnie, żeby wszyscy w Polsce wiedzieli, ile ważą strongmani.
Nie jest to waga aż tak. Tak.
E, tak średnio.
Nie jest to waga aż tak adekwatna do, do rzeczywistej, bo powinniśmy się rano na czczo ważyć. Bo wiadomo, że Seba zjadł 5 posiłków, ja zjadłem dwa, ale nie ma to znaczenia.
Zjadłem tylko śniadanie.
Zaczynajmy. Antek jako pierwszy.
Tak, Antuś, wskakuj.
Czekaj, dobra. Tutaj ładnie pokaż do, do kamery wszystkim.
Po, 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 tak. Tak.
Elegancko, kawał byka.
14,5.
Po tacie.
Po tacie.
Dobra.
Tak.
Teraz ja wejdę prawdopodobnie najlżejszy ze wszystkich tutaj koni.
Tak, 133,5.
No to podejrzewam, że potem będę ja.
7.
7. Tak, to jest znaczna różnica.
Ja na końcu nie wiem, gdzie mam koszulkę.
136 i 2.
136,2.
No to teraz obstawiam, że Seba.
Może teraz ja, dobra, niech będzie ja.
O panie, o panie.
Uuu, panie, brakuje. 139.
No.
Coś musisz zjeść dzisiaj jeszcze.
Faworyt?
Teraz
No, tutaj nasz faworyt prawdopodobnie.
Tak.
Chyba, że Darek jeszcze coś tu namiesza.
Nie!
Nie, to widać, że nie.
Da, Maciek tak w swoim stylu. Nie, niepełne 140 kg.
Dziewięćdziesiąt.
Ale też wzrost robi swoje, bo jestem najwyższy chłopaków.
O kurwa.
Także.
Ciężkie kości.
I Daruś.
Teraz tata.
Teraz, teraz pan Darek.
Pan Darek.
O!
No i jednak, i jednak.
I mamy! Mamy!
Wygrał z Maćkiem. 140, prawie 144.
Ja już chciałem coś powiedzieć, no właśnie, no.
Nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze raz zrób.
Ja już mówię, nie.
Dawaj jeszcze raz.
Ma, ma, Maciej dodał, nie?
Ja już mówię, nie, ja w szoku
Pięknie wyszło.
Mi tak...
Ale idealnie.
mówię.
Mi tak Blanka zawsze robi.
Panowie, tym miłym akcentem
Ale Maciek dodał?
Dobra, wskakuj, wskakuj.
kończymy.
Czekaj,
Ale co?
Czekaj Antek, poczekaj.
jeszcze daj, wej.
Czekaj, a tak jeszcze raz, a tak się zważy.
A co, tu coś Maciek tutaj oszukał?
Ale jak równo, nie?
A ten.
Mi tak Blanka zawsze robi.
Pipo, pipo, pipo.
Jak się
135.
To, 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 to
spróbuję zważyć.
O, brawo!
jest z tyłu, ja nie zobaczyłem tego.
A ja, ja też nie zauważyłem.
To ja mam drugie miejsce!
Kurde, ja nie zauważyłem.
To tyle co ja ważysz mniej więcej.
To jest najlżejszy?
Dobra, i co?
Ile masz?
Trening zakończony.
136.
Trening zakończony, Darek, powiedz jak, jak się tobie tutaj trenowało u nas? E, kilka słów
Jak, jak tu na Kaszubach?
No super.
Jakieś tak...
No to nie ma, nie ma co mówić, tu trzeba, tu trzeba przyjeżdżać, trenować, weryfikować swoją siłę.
Kila, kila są cięższe, czy nie? Tak.
To jest fajne.
Chłopaki nie dają się opierniczać.
Zapraszamy, jak ktoś ma ochotę wpaść na trening, to odzywajcie się i
do Tomka.
No.
Bilet 10 zł i wchodzimy.
do Tomka czy do Maćka, obojętnie do kogo i ja zawsze jakoś tu się tam zgadamy.
Na pewno, na pewno jeszcze tu wrócę i chłopaków zapraszam do siebie, nie?
Rozlał się.
Mam nadzieję, że mnie odwiedzą.
Nie mogę. Ja rozlał się.
No moglibyśmy się kiedyś wybrać.
Trzeba się, trzeba się zgadać, ten ma, jeżeli, jeżeli będziemy mieli wolny dzień, akurat nam się pasuje, tak najbardziej możemy się wybrać 3-4 osoby.
Tylko wtedy to już weekendowy wypad.
Maciej, zrzucimy się na paliwo.
No.
Nie no, ja wam oddam jak przyjedziecie, nie?
Dobra. Słyszeli wszyscy?
Tutaj jest nagrane.
Tak, tak.
Dobra.
Jak macie tylko na gaz, nie?
Ja miałem kiedyś.
Dobra, dzięki, trzymajcie się.
Miałem kiedyś.